A oto małpie historie i bójdy na resorach. Ej, kuchnia! Jakie bójdy, jak prawda!
Co jest? Western wzywa! Lecimy! Tak, to ja jestem najlepszym rewolwerowcem na tym świecie. Nie ma lepszego rewolwerowca od Krzycha. Jestem najlepszym rewolwerowcem i mam takiego fajnego prysia i wskoczę na niego. A, patrzcie. I lecimy. I cyk sąsiada z prawej, i cyk sąsiada z lewej, i jeszcze z prawej.
Krzychu, a co ty tu, kuchnia, robisz? W kowboja się bawisz?
No, fater, w kowboja się bawię.
Kuchnia, skąd ty masz taki pistolet? Pokaż go.
Masz fater, ale uważaj, bo to jest najprawdziwszy rewolwerowiec.
O kuchnia!
No fater, mówiłem.
On jest prawdziwy! Matko Bosko, skąd ty masz taki pistolet? A, nieważne. Ja to byłem kiedyś kowbojem, kuchnia, Krzychu.
Fater kowbojem?
No, to były czasy dzikiego zachodu. Czasy, kiedy przemierzałem prerię. Byłem zimnej krwi rewolwerowcem, Krzychu, ale takim naprawdę twardym. Mało kto mógł mi podskoczyć na dzikim zachodzie. Do góry ręce, łachudry! Haja, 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 a macie, tak jest! Tak wywijałem tym rewolwerem, że nikt nie nadążał nade mną. Mówili na mnie Małpi Luke. Tak, Krzychu. Przemierzałem prerię, Krzychu, aż doszłem do wioski. I stwierdziłem, że pójdę do baru, żeby, no wiesz, żeby uzupełnić płyny. Wszyscy w wiosce wiedzieli, kim jestem. Stwierdziłem, kolejka dla wszystkich i wszyscy byli ucieszeni, bo Małpi Luke znowu stawia. Tak, Krzychu, tak było, impreza, że normalnie w mordę strzelił. Albo raczej w małpę strzelił. Oj tak, Krzychu, ale musiało mi coś popsuć humor. Tego dnia zobaczyłem go. W tym barze ta menda somsiad. Ta menda, nawet tutaj, na dzikim zachodzie musi psuć mi humor. Wyzywam cię na pojedynek, ty mendo! Powiedziałem mu, Krzychu, i on od razu wiedział, że jego dni są policzone. Jutro o 12:00, zanim wybije zegar, stoczymy pojedynek na śmierć i życie. Tak mu powiedziałem i wyszedłem, Krzychu.
Była już prawie 12, a ja byłem gotowy. Czekałem na niego, aż w końcu się zjawi. I nagle zaskoczył mnie, bo było ich dwóch. Rozumiesz to, Krzychu? Nie, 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 panowie, to jest zamach w biały dzień. Tak się nie robi. Powinno być 1 na 1, a was jest dwóch, a ja jestem sam. Co sprawia, że jest nie fair? No wprawdzie dla was, ale mimo wszystko szanse powinny być równe, jeżeli chodzi o ilość, a nie o jakość. Panowie, ja tak nie walczę. Ja się na to nie pisałem. Miał być pojedynek 1 na 1.
To, a co nas to interesuje? Mamy w to wywalone. 2 na 1. Jak nie masz partnera, to masz problem.
Ja ci pomogę, fater.
O kuchnia, Krzychu, skąd ty się tu wziąłeś?
Fater, my jesteśmy najlepsi na dzikim zachodzie, najlepiej umiemy w rewolwery.
Co? Ale, no tak, no nie ukrywam, że umiejętności to posiadam, no a ty pewnie po mnie. No dobra, Krzychu, tylko potrzebujemy dla ciebie broń. Weźmiesz przepychaczkę, trzymaj.
O, fater, to jest dobra broń.
Tylko uważaj, z dobrej strony strzelaj.
No, fater.
Dobra, Krzychu. Sąsiady!
Ale ich zaraz rozwalimy. No. Sztywniutko. Sztywniutko.
Jesteśmy gotowi.
No, sąsiady.
Wemędy. <laughs> Dobra, Krzychu. Na 3, 4.
Dobra. 3,
3,
4.
4.
O, moja broń!
Ej, moje to...
Zacięła się!
4. A ja. Poczekaj, Krzychu, dawaj. A masz, sąsiedzie. Tak jest, Krzychu, daliśmy radę.
Wygraliśmy łatwiutko.
O to chodziło. Krowy doić, sąsiady mędy jedne.
<laughs> Haha, nalajcie.
Ha, dobra, Krzychu. A teraz hejo wicher. Odjedziemy ku zachodzącemu słońcu, jak prawdziwi kowboje żyjący na prerii, Krzychu. Skakuj! Podaj, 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 Tak to właśnie, Krzychu, było, wiesz? Nieźle se wtedy poradziliśmy.
No, fater.
Tak, dziki zachód to nie przelewki.
No, ale tobie do bycia kowbojem czegoś tu jeszcze na małpiej główce chyba brakuje, co, Krzychu?
No, brakuje, fater.
Właśnie, dlatego gdzieś tu dla ciebie miałem mój prawdziwy kowbojski kapelusz małpiego Luka, Krzychu.
Fater!
Proszę.
Fater!
No i teraz wyglądasz jak prawdziwy jeździec z prerii.
Teraz to ja, fater, wyglądam jak Zorro.
Dobra, Krzychu. Ja idę do siebie, a ty możesz bawić się dalej, Krzychu.
A wy zostawcie suba.